Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład dla lwa na miesiąc grudzień. Co idzie w miłości? Życie uczuciowe lwa. Życie miłosne lwa. Grudzień. Proszę pamiętać, że jest to przekaz ogólny i może nie rezonować z Tobą. Tutaj się pokazuje, że lew będzie jakby sobą, będzie skupiony na rodzinie, na swoim szczęściu, coś takiego. Jaka jest obecnie energia lwa, taka miłosna? W jakiej energii obecnie jest lew? Cesarzowa, pustelnik, siedem monet i koło fortuny. No, lew coś wykreował. Z przeszłości idzie jakaś mocna kreacja, miłość, skupienie się na rodzinie. Lew tutaj pojawia się jako osoba, osoba taka dojrzała, taka mądra, może troszkę zmęczona, zmęczona czekaniem na to, jaki będzie efekt, kiedy będzie po prostu ten, te, ten zwrot z tej kreacji, z tego, te, tego kreatywnego działania, tego projektu. To może być również na przykład w rodzinie, może pojawiać być jakaś ciąża i tutaj lew jakby czeka, czeka na tego nowego członka rodziny, no już nieco jest zmęczony tym czekaniem, no ale spokojnie czeka i czeka na ten moment, kiedy po prostu ta nowa osoba pojawi się w rodzinie. Ale to może być już, może być każdy kreatywny projekt, jakieś kreatywne działanie.
Tutaj właśnie w uczuciach, w emocjach i no czeka, lew czeka na owoce tej kreacji. Prawdopodobnie też te owoce tej kreacji niekoniecznie zależą od lwa. Tutaj jakby trochę zależy od wszechświata. Wszechświat jakby tutaj ma pomóc. Prawdopodobnie pomoże w, w dostaniu tego pozytywnego re- rezultatu z tej kreacji. Także no nie wiadomo, co to może być, bo to może być jakaś inwestycja, mocna inwestycja emocjonalna, taka, taka miłość, miłość. Tu lew zainwestował w miłość, dał miłość komuś i teraz czeka na zwrot tej miłości, z miłości dla siebie. Jest nieco zmęczony tym czekaniem i pewne sprawy nie zależą od lwa. Nie na wszystko ma wpływ. No coś takiego się tutaj zarysowywuje. Czyli działanie z wielką miłością, z wielką pasją, nawet taka bezwarunkowa miłość tutaj jest i zmęczenie po prostu czekaniem na owoce tej kreacji, tej miłości. I tutaj potrzebna jest jakby cierpliwość, wykazanie się cierpliwością w czekaniu na te owoce. E, jaka będzie główna energia miłosna dla lwa w grudniu? Główna energia miłosna. Wisielec, umiarkowanie, wieża i sąd. No to będzie jakiś bardzo karmiczny miesiąc w miłości dla lwa. Bardzo kar- karmiczny, bo tutaj będzie trzeba, będzie jakieś rozliczenie z przeszłością. E, być może jakiś dzwonek alarmowy, być może dostanie lew jakiś dzwonek alarmowy, jakieś ostrzeżenie. To dotyczy jakiejś przeszłości, że jeżeli nie wypracuje nowego podejścia do, do czegoś, nowego, nowej perspektywy, nie spojrzy jakoś na to inaczej, właśnie jeżeli jest jakaś sytuacja, się pokazuje trudna, że coś może tutaj się rozwalić i jest tu pilna potrzeba E, uspokojenia sytuacji, zrównoważenia tej sytuacji. Bo jeżeli się lwu tego nie uda, to dostanie ostrzeżenie. Dostanie poważne ostrzeżenie. Także tutaj jest bardzo ważne coś przywrócić do równowagi, połączyć jakieś dwie energie ze sobą, wypracować nowe spojrzenie, nowe spojrzenie na jakąś sytuację. Także to jest bardzo, bardzo ważne. Może być, że lew będzie w takiej sytuacji, że jego życie, no, y, będzie taka dosyć trudna sytuacja, że trzeba będzie po prostu jakby zatrzymać się na chwilę lub coś lwa zatrzyma na chwilę w miejscu, bo będzie potrzeba może jakiegoś kompromisu, ale na pewno zadbania o równowagę w jakiejś bardzo ważnej sprawie. I jest to po prostu życiowa sprawa. Bardzo, bardzo ważna sprawa. No coś takiego. Jakie energie, osoby, sytuacje pojawią się w Twoim życiu uczuciowym? Lew. Jakie osoby, sytuacje pojawią się w Twoim życiu uczuciowym w grudniu? Trzy kielichy, dwa, dwie monety, arcykapłanka i słońce. No, pokazuje się bardzo, bardzo karmiczny tydzień, ten miesiąc dla lwa, bo mamy i koło fortuny, i wisielca, i równowagę, i wieżę, i sąd, i słońce teraz, i arcykapłankę. Także to trzeba bardzo będzie po prostu działać jakby z rozwagą w sprawach uczuciowych i miłosnych w grudniu. Tutaj się muszę zastanowić, o co chodzi. A, czyli co tutaj? Tutaj mamy jakąś bardzo mocną słońce, bardzo mocną energię męską, człowieka sukcesu, bardzo kreatywnego. Mamy również arcykapłankę. Można powiedzieć, że to jest jakieś połączenie z kobietą. E, I to jest mocne połączenie duchowe. Duchowe.
To po prostu powiem tak. Być może, że tu są jakieś osoby trzecie, osoby trzecie. I lew ma tu dwie opcje do wyboru. A poddać się właśnie temu duchowemu doświadczeniu właśnie z jakąś taką kobietą, mądrą, intuicyjną kobietą, e, albo ma tutaj lew dwa podejścia życiowe, tutaj w życiu miłosnym. Albo imprezuję i zabawiam się i po prostu tak sobie lekko spędzam czas w towarzyski z innymi ludźmi, albo podchodzę do mojego życia uczuciowego w sposób bardziej taki świadomy, taki duchowy, intuicyjny. Bo być może właśnie w tym podejściu takim duchowym, takim uduchowionym, intuicyjnym jest tu, jest tu jakieś, jakieś szczęście, jakieś spełnienie. Może być, że jakaś miłość. Być może właśnie, że lew ma w tym miesiącu nie podchodzić w sposób beztroski do swojego życia uczuciowego, lekki, zabawowy, tylko tak bardzo poważnie. Um, sposób raczej taki duchowy, taki rozważny, wyważony i mocno, mocno intuicyjny. Co jeszcze tutaj może przyjść do życia miłosnego lwa? Co się tutaj jeszcze może pojawić? Lew, sześć kielichów, sprawiedliwość, pięć mieczy i sześć mieczy. Czyli pojawia nam się jakaś relacja z przeszłości, jakiś sentyment do kogoś z przeszłości, ale tutaj są jakby konsekwencje tej relacji. Może konsekwencje karmiczne, a jakiś spór, jakiś konflikt.
E, jakieś wyzwania właśnie około tej relacji i tego sentymentu z przeszłości. I być może będzie potrzeba odejścia od, od, od tej sytuacji, aby jakby zapobiec jakimś konsekwencjom lub ominąć jakiś konflikt, jakiś duży spór, jakąś dużą kłótnię. Czyli mamy tą relację z przeszłości, są tu konsekwencje, jakieś decyzje może do podjęcia, potrzeba tutaj zrównoważenia tej sytuacji, przyprowadzenia jej do, do równowagi, bo jest jakiś potencjał konfliktu. Jeżeli uda nam się tutaj zastosować tą sprawiedliwość, to podejście takie fair, wyważone, zrównoważone, to prawdopodobnie uda się z tego konfliktu wyjść, zostawić go za sobą. No ale to będzie taki proces. Także bardzo mocno, mocny karmiczny miesiąc. Bardzo poważne lekcje życiowe tutaj są. Także myślę, że tak bardzo potrzebne jest takie podejście no, z wielką uwagą do tego życia miłosnego w tym miesiącu grudniu dla lwa. I mamy tutaj znaki. Mamy pannę, e, mamy strzelca, mamy ryby, wagę. Jaka tu jest rada dla y, y, lwa? Jaka tu jest rada dla lwa? Rada dla lwa na ten miesiąc. Król monet, dziewięć buław i paź kielichów. Czyli król monet mówi nam, skup się na poważnej pracy, poważnym działaniu, na budowaniu. Mimo że będziesz zmęczony, to będzie dla ciebie trudne. To cię troszkę wyczerpie. To nie będzie łatwe to budowanie. Ale tu masz być jak król monet, który tworzy, buduje solidną budowlę. Będzie to trochę emocjonalne dla ciebie, bo te uczucia będą tutaj obecne i i będą odgrywać rolę. Ale jeżeli skupisz się na pracy, na, będziesz miał solidny plan, który będziesz realizował i będziesz stawiał mocną budowlę, oczywiście to mówię tak przenośni, będziesz stawiał mocny fundament, zaczniesz od mocnego fundamentu i dalej będziesz budował solidnie, to uda ci się jakieś te wyzwania w tym miesiącu pokonać. Nie będzie to łatwe, bo pokazuje się, że będziesz zmęczony tą solidną pracą, solidną budową. Będzie to trochę emocjonalne, ale powinno ci się udać i tego ci życzę. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa pa.